Magda Gorożankin, zapraszam na rozmowę z gośćmi Dnia Radia RSC, a dziś ponownie Stowarzyszenie Skierniewice Przyjazne Dzieciom w osobie Doroty Remiszewskiej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I Sylwii Gosik. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Drogie panie, my już nieraz mówiłyśmy na antenie Radia RSC o kolejnym waszym pomyśle, o kolejnym waszym projekcie, tym razem muzycznym. Muzyczne Rytmy Miasta to projekt, który już dość długo trwa w Skierniewicach, nieraz o nim mówiliśmy, a to też między innymi dlatego, że zachęcaliśmy skierniewiczan do przysyłania tekstów o naszym mieście, o tym, co w nim pięknego. No i zacznę od pytania, czy udało się, czy było zainteresowanie tym naszym apelem, tym naszym konkursem, projektem, czy jednak teksty wzięły się skądś? Jak to było?
Może zacznę od tego, że Muzyczne Rytmy Miasta, twórczy i artystyczny przegląd imienia Wiesławy Maciejak pod patronatem prezydenta miasta Skierniewice, w całości finansowane z środków pożytku publicznego, zaczął się już w kwietniu tego roku i tak oczywiście było bardzo duże zainteresowanie. Dostałyśmy bardzo dużo tekstów piosenek, nie tylko od nauczycielek naszego przedszkola, jak i z nauczycielek innych przedszkoli, także mieszkańców miasta naszego Skierniewice, rodziców naszych dzieci, a trzeba podkreślić, że 4 teksty, które są wyłonione do nagrania piosenek, wybrało Stowarzyszenie Jazzowe Swing, pan Michał Borowski i pan Daniel Stopiński, którzy napisali muzykę do tych tekstów.
Wszystko autorskie, żadnej, że tak powiem, podróby, żadnego coverowania, żadnego ściągania, wszystko świeże, nowe i takie, jakiego jeszcze w Skierniewicach nie było. Bo to już kolejny projekt, ale też kolejna inicjatywa Was, drogie panie, żeby wzbogacić tą bazę dydaktyczną, tą bazę dla najmłodszych skierniewiczan, by uczyli się tego patriotyzmu lokalnego, edukacji lokalnej w najlepszym wydaniu. Tu już pani Sylwia wspomniała o Stowarzyszeniu Jazzowym Swing. To jest jedna z grup, która pomaga Wam w tym projekcie, bo osób, które w niego są zaangażowane, jest zdecydowanie więcej.
Lubimy projekty, gdzie możemy współpracować i z instytucjami, i z mieszkańcami miasta. Wtedy wiemy, że te projekty żyją, są zrealizowane na 100%. Każdy może włożyć swoją cegiełkę, a poza tym jakby liczymy się ze zdaniami fachowców, więc jest to dla nas cenna uwaga, wskazówka, na co mamy zwrócić uwagę, ponieważ chcemy, żeby ta płyta była jak najlepszym produktem i jak najlepszą pomocą dydaktyczną dla nauczycieli wychowania przedszkolnego w Skierniewicach.
Ta płyta to jest to hasło, które nas też gromadzi między innymi w Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach, gdzie rozmawiamy, bo to tu za drzwiami w studiu wokalnym właśnie nasi najmłodsi pokazują swoje talenty. Opowiedzcie trochę, drogie panie, jak ten przebieg powstawania płyty wygląda, bo nam się tak fajnie wydaje, okej, był konkurs, było zgłoszenie na napisanie tekstu, mamy teksty, mamy muzykę, wydajemy płytę, a to wcale nie jest takie proste.
No nie, nie jest do końca takie proste. Szczerze mówiąc, trzeba było się mocno zaangażować w ten projekt, żeby finalnie go dopiąć. Tak jak już mówiłyśmy, Daniel i Michał napisali muzykę. Teksty do piosenek, Jabłcusiowa piosenka napisała pani Aneta Supera z przedszkola numer 13. Legenda o Skierniewicach napisała tekst pani Katarzyna Klimek. Blues witaminowy pani Katarzyna Moskwa, również z przedszkola numer 13. I Bugi Ługi 566, nasza Dorota Remiszewska ze Stowarzyszenia Skierniewice Przyjazne Dzieciom. Potem chłopaki stworzyli muzykę. Wybraliśmy dzieci z naszego przedszkola, które wzięły udział w projekcie. Były to dzieci, które najbardziej były utalentowane muzycznie, jak również trzeba tu podkreślić duży wkład szkoły muzycznej i pana dyrektora Sławomira Trochonowicza, który wybrał dzieci ze szkoły muzycznej, które wsparły, ale które też mają ogromny talent wokalny i jakby poprowadziły linię melodyczną do wszystkich piosenek i utworów. Spotkaliśmy się 3 razy. Za pierwszym razem nagrywaliśmy 2 piosenki, tydzień temu trzecią, dzisiaj ostatnią, czwartą. Zbliżamy się ku końcowi. Już niebawem odbędzie się podsumowanie projektu, na które na pewno dostaniecie zaproszenie i będziemy mogli też na żywo posłuchać naszych wokalistów z przedszkola numer 13 i ze szkoły muzycznej w Skierniewicach.
Ja uspokoję, bo Państwo, słuchacze Radia RSC, też będą mogli posłuchać tych piosenek. I niekoniecznie walcząc o płytę, ale właśnie słuchając Radia RSC, bo mamy ten zaszczyt i przyjemność być patronem medialnym tego projektu i włączyć w naszą playlistę stałą właśnie te 4 piosenki o Skierniewicach. Myślę, że one będą dość często wybrzmiewały, nie tylko przy okazji wielkich świąt w Skierniewicach, takich jak urodziny radia czy święto kwiatów, owoców i warzyw. Ja jeszcze tu muszę zapytać, ponieważ my tak mówimy Muzyczne Rytmy Miasta, ale wiemy doskonale, że to jest projekt poświęcony pamięci naszej poetki lokalnej, pani Wiesławy Maciejak. Jej osoba jest tutaj też w jakiś sposób kluczowa i ona też się przejawia.
Tak, skierniewiczanka, poetka, pisarka, autorka pierwszej piosenki dla dzieci, A ja kocham moje Skierniewice. W imieniu najmłodszych mieszkańców miasta nasze stowarzyszenie składa hołd pani Wiesławie za tą piosenkę. Jest to jedyna piosenka, którą do tej pory nauczyciele wychowania przedszkolnego wykorzystywali do nauki, do zapoznawania dzieci z naszym miastem, ale także podczas różnego typu akademii. Także taka mała cegiełka i pamięć, żebyśmy nigdy nie zapomnieli o tych mieszkańcach, których już z nami nie ma, a którzy zawsze mieli Skierniewice w swoich sercach. Ja jeszcze powiem, że ten projekt jest chyba naszym najcięższym projektem, najbardziej złożonym, wymagającym dużego zaangażowania. Myślę też, że to wynika z tego, że my nie jesteśmy jakby stricte Muzykami i musimy się wspierać i nie zawsze jesteśmy w stanie przewidzieć wszystko, więc pewne rzeczy potrafią nas zaskoczyć, więc tym bardziej jesteśmy wdzięczne wszystkim osobom, instytucjom, które z nami tworzą ten projekt, bo jest to dla nas po prostu bezcenna pomoc. Wydawałoby się, że przyjść zaśpiewać piosenkę to nic trudnego. Okazuje się, że każdy śpiewa i każdy głos ma inny i każdą piosenkę można stworzyć pod konkretny głos. Tu głosów mamy kilka w jednej piosence i trzeba tą piosenkę tak dopasować, żeby ona zapadała w ucho. I myślę tutaj, że duża zasługa szczególnie Daniela Stopińskiego, który nas tutaj manewruje, pomaga nam, by to fajnie brzmiało. Także bardzo dziękujemy Danielowi i Michałowi.
Jedno z trudniejszych zadań, ale takie, które też będzie przynosiło chyba najwięcej radości, bo jednak fajnie jest słyszeć, że dzieciaki korzystają z tych materiałów, że gdzieś nucą te piosenki pod nosem, że też chętnie poznają miasto właśnie dzięki takim kreatywnym materiałom dydaktycznym. No i apetyt rośnie w miarę jedzenia. Ja wiem, że dzisiaj, kiedy domykamy projekt, chęci na druki być może są, ale zobaczymy, jak to wyjdzie z czasem. Niemniej no muszę zapytać, bo panie już znamy z tego, że co chwilę mamy kolejne projekty. Znając Dorotę, tutaj za chwilę będziemy mieli Malujemy Sercem 3. O tym też pewnie będziemy rozmawiać nie raz. No ale czy jakieś kolejne projekty dla tych naszych najmłodszych i najzdolniejszych skierniewiczan już są w planach?
Na pewno myślę, że zaskoczymy Państwa. Myślę, że będziemy tutaj realizować projekt, który jest wyjątkowy, który zrodził się w głowie jednej z artystek z sztuki, Magdy Popowicz. I myślę, że nasze stowarzyszenie na pewno wesprze ten pomysł i będziemy wspierać, a nasze na pewno lokalne pomysły będą się rodzić w momencie zauważenia konkretnej potrzeby, bo wszystko, co realizujemy, jest wynikiem naszej obserwacji świata, pracy z dziećmi, tego, co my potrzebujemy, żeby nam było łatwiej pracować z dziećmi, a żeby też dzieciom było łatwiej przyswajać pewną wiedzę i żeby to też było na tyle atrakcyjne, żeby one w te projekty po prostu chętnie wchodziły. Niestety dzieci potrzebują efektu wow do tego, żeby się zaangażować. Przy dzisiejszej ilości elektroniki, która jest w dzisiejszych czasach, zawsze staramy się organizować takie projekty, żeby były przyciągające dla dzieci.
No, śmiem twierdzić, że są przyciągające nie tylko dla dzieci, bo my dorośli też jesteśmy podekscytowani tym, że maluchy nagrywają płytę, że w ogóle jest to możliwe, żeby nagrać płytę w Skierniewicach. Nie trzeba jechać do Warszawy, nie trzeba jechać do Łodzi, mamy wszystko na miejscu. Tutaj w mieście, o którym powstają piosenki, powstają wiersze i o którym będą mówić już najmłodsi. I teraz przejdźmy trochę też do dat, bo myślę, że każdy z nas czeka na to kluczowe hasło, kiedy będzie premiera.
Planowane podsumowanie projektu jest na 8 grudnia tego roku. Najprawdopodobniej odbędzie się ono za zgodą pana dyrektora Sławomira Trochonowicza w Szkole Muzycznej. Płyty już będą wtedy gotowe i świeżutkie. Czekały na rozdanie naszym uczestnikom, jak również instytucjom, które wspierały nas w realizacji tego projektu. Niestety płyta nie będzie komercyjna, nie będzie można jej nabyć odpłatnie. Jedynie co, może jednak zdecydujecie się na jakiś konkurs, w którym będzie można wygrać taką płytę. Będą zaopatrzone wszystkie przedszkola w Skierniewicach jako baza dydaktyczna i część zostanie też w rękach stowarzyszenia. Myślimy, że będą one świetnymi nagrodami w innych konkursach, które będziemy realizować.
Ze swojej strony konkurs obiecujemy. Jeśli tylko wszystko tutaj dopniemy, dogadamy szczegóły, to konkurs jak najbardziej będzie. Zwłaszcza, że wiemy, że zainteresowanie produktami Stowarzyszenia Skierniewice Przyjazne Dzieciom we współpracy z przyjaciółmi jest dość duże, bo gry dydaktyczne rozeszły się jak świeże bułeczki. Więc mamy cień nadziei, że i o płytę będzie walka na antenie.
My również chciałyśmy bardzo podziękować panu Witkowi Mariańskiemu z Centrum Kultury i Sztuki za ogromną cierpliwość, czas poświęcony dzieciom, nam. Właściwie dzięki niemu tutaj dzisiaj możemy się spotkać i nagrywać tą płytę, więc jeszcze raz wielkie dzięki.
Jeszcze chciałam też powiedzieć, że okładkę do naszej płyty projektuje artystka sztuki Magdalena Popowicz. Płyta będzie kolorowa, piękna i myślę zawierała wszystkie najistotniejsze rzeczy. Także jesteśmy bardzo ciekawi, jak nasi mieszkańcy odbiorą nasz już cały pełnowartościowy produkt.
My też jesteśmy bardzo ciekawi, no i z niecierpliwością czekamy na efekty tych nagrań i powstania tej płyty. Tak jak obiecałam, na antenie Radia RSC będzie można ją zdobyć, a my będziemy też informować o kolejnych wydarzeniach. Będziemy informować na antenie Radia RSC. Przypomnę, że moimi Państwa gośćmi były Dorota Remiszewska i Sylwia Gosik ze Stowarzyszenia Skierniewice Przyjazne Dzieciom. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy.